Pani Joanna Krupska.
Ja bym widziała w ogóle ojcostwo przede wszystkim w ramach rodziny. I jako przedstawiciel Związku Dużych Rodzin postrzegam ojcostwo w związku również z macierzyństwem i z całą rodziną, więc generalnie na pewno się przede wszystkim zastanawiamy nad tym, co zrobić, żeby rodzinom było lepiej, bo też trzeba sobie zdawać sprawę, że kryzys ojcostwa to jest kryzys całej rodziny. On idzie w parze również z kryzysem macierzyństwa i jest nierozdzielnie związany z rodziną jako całością. Dlatego oczywiście, tak jak od momentu powstania związku, wołamy o dobrą politykę rodzinną. Bo to, co tutaj pani Racław powiedziała w trakcie swojego wystąpienia, że to, jak żyją rodziny, jest jakoś też warunkowane przez prawo i uregulowania ekonomiczno-prawne, wydaje mi się prawdą, choć również przyznaję panu senatorowi rację, że mamy do czynienia z ogromnym zjawiskiem no, ogólnokulturowym, kryzysu więzi, kryzysu relacji, kryzysu wartości. Niemniej wydaje się, że uregulowania prawne albo podążają za takimi prądami w tej kulturze, które mają znaczenie jednak jakoś destruktywne, albo się też im przeciwstawiają. I no, przykładem takich no, niekorzystnych dla rodzin, prawda, rozwiązań no, były często cytowane, prawda, rozwiązania podatkowe, które w 2004 sprawiły, że no, o 200% wzrosła ilość separacji i 24% wzrosła nagle, prawda, ilość rozwodów. Tak? No, to jest przykład tego, że jednak rozwiązanie prawne może wpływać na jakieś procesy społeczne. W tej chwili no, mamy już taki klimat, prawda, w którym klimat bardziej rodzinny, jeśli chodzi o dyskurs społeczno-polityczny. Jeszcze parę lat temu o polityce rodzinnej nie mówiło się nic. W tej chwili jesteśmy już w takim punkcie, kiedy się sporo mówi. Niemniej do zrobienia jest bardzo dużo, bo te wszystkie kroki, które były zrobione, prawda, ulga, teraz urlop macierzyński, karty dużych rodzin, to są jakieś pojedyncze kroki. Potrzeba nam bardzo zdecydowanych kroków w w obszarze polityki rodzinnej, ponieważ po pierwsze no, mamy fatalną sytuację demograficzną, a po drugie rzeczywiście no, są trochę takie niepokojące symptomy kryzysu rozpadów rodzin i niezakładania, czy mniejszego zakładania, mniejszej ilości ślubów, późnego decydowania się na dzieci. To w zasadzie wymaga także też zdecydowanych jakichś posunięć, uważam, polityczno-ekonomicznych. I wśród różnych, prawda, tych wymiarów, które należałoby podjąć, to są oczywiście podatkowy, gdzie część rodzin najuboższych nie ma zwracanej pełnej ulgi, prawda, jest kwestia tego opieki nad dzieckiem do lat 3. Nasz związek postuluje wprowadzenie bonu opiekuńczo-wychowawczego, który pozwoliłby rodzinom podejmować w sposób bardziej swobodny decyzje co do sposobu opieki nad dziećmi. Jest cały emerytalny blok, w jaki sposób też rekompensować rodzinom to, że pracują bardziej w domu niż na rynku pracy i w związku z tym na emeryturze mają gorzej niż inni. I myślę, że też jeśli chodzi o wielodzietność, to też jest co zrobić, zwłaszcza w stosunku wysoko wielodzietnym żyje się tutaj w Polsce bardzo trudno. 1/4 rodzin z czwórką dzieci żyje poniżej minimum biologicznego w Polsce. To jest zawstydzająca liczba, też trzeba by było to jakoś uwzględnić. Także sądzę, że do zrobienia w stosunku do rodziny jest dużo, bo myślę, że jeżeli zrobimy dużo dla rodziny, kiedy rodziny będą się czuły bezpieczniej ekonomicznie, to jest to, co możemy zrobić, tak? To również i ojcowie będą się czuli bardziej komfortowo i bardziej będą mogli być obecni przy dzieciach, a nie tylko w sposób niezwykle, prawda, no taki wręcz no, <laughs> zabójczy, prawda, żeby musieli tylko, prawda, zarabiać pieniądze, zwłaszcza jak jest dużo dzieci, no to prawie tych dzieci no, nie oglądają, bo pracują naokoło.